Donald Tusk i Trzecia Droga wzorowali się na programie Konfederacji i możemy chyba to śmiało powiedzieć.
Podpatrywali nas. Dobrze wiemy, że spotkamy się za kolejne 50 dni i z tych 100 obietnic ogromna większość w ogóle nie będzie zrealizowana. Że miała być polityczna zmiana, a nie ma żadnej zmiany. Miało być polityczne pojednanie, miał być nowy standard, miały być konsultacje, miała być praworządność, miały być rozmowa z opozycją.
Miała być praworządność.
Nic takiego nie nastąpiło.
Zaciekła walka między partią rządzącą a tą, która od władzy została odsunięta, zdaje się być priorytetem dla naszych przedstawicieli. Zamiast dotrzymywać danych nam wcześniej obietnic, realizować założeń, wdrażać zmian, słyszymy przede wszystkim w mediach o coraz to kolejnych sporach na linii Koalicja Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość. Warto więc byłoby się przyjrzeć temu, co właściwie nam obiecywano, a co zostało zrealizowane, choć może trafniej byłoby powiedzieć niezrealizowane. Posłużę się w tym celu konferencją prasową Konfederacji, podczas której Krzysztof Bosak punktuje złamane obietnice w ramach realizacji 100 konkretów na pierwsze 100 dni rządu koalicji. Przy okazji wpadnijcie zobaczyć jeden z naszych poprzednich filmików, w którym przedstawiam Wam najgłupszy wywiad lewicy, jaki widziałam. Link macie w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi kolejnymi materiałami. I jak? Gotowi na seans? No to zaczynajmy. Donald Tusk przedstawił szeroki zakres obietnic na pierwsze 100 dni rządu Koalicji Obywatelskiej. Obietnice te obejmują różne aspekty życia społecznego i gospodarczego w Polsce. Wiele z nich z pewnością przyczyniło się w większym stopniu do tego, jak wiele osób oddało na nich głos. Mowa tutaj chociażby o podwyżkach dla nauczycieli o 30%, ogólna reforma oświaty, reforma systemu opieki zdrowotnej, w tym zniesienie limitów NFZ dla szpitali, podniesienie kwoty wolnej od podatku do 60 tysięcy złotych, zwiększenie wsparcia dla seniorów i znalazła się też legalizacja aborcji do 12 tygodnia ciąży. Cała ta inicjatywa brzmi raczej tak, jakby była dość ciężka do zrealizowania, co? Tego samego zdania jest Krzysztof Bosak.
W formie pisemnej dostaliśmy po zadawaniu pytań nad expose premiera Tuska, w formie pisemnej dostaliśmy odpowiedzi, z których wynika, że w zasadzie to te rzeczy nie będą realizowane. To nie jest błaha sprawa. Jeżeli rządzenie zaczyna się od oficjalnego przyznania, że się zmieniło program, no to pytanie, co będzie dalej. To nie jest tak, że my uważamy, że potrzebne jest w Polsce zrealizowanie tych 100 tak zwanych konkretów, z których większość była wysoce niekonkretna, a nawet bardzo szkodliwa. Wiele z tych rzeczy jest całkowicie sprzeczne z programem Konfederacji. Uważamy je za zwyczajnie chore, obłędne, absurdalne pomysły.
Są to dość mocne słowa, panie wicemarszałku. Ma pan coś na poparcie tej tezy?
Jeden z dziennikarzy, jeden z komentatorów przypomniał raport ekspertów Polski 2050 na temat patologii rządu PiSu i zrobił gorzkie podsumowanie. Żadna z tych patologii nie została usunięta, wszystkie zostały powtórzone.
Co na przykład? Przejęcie telewizji? Wydarzenie, o którym rozpisywały się światowe media, a internauci z obawą spoglądli na wydarzenia z Polski?
Dokładnie to samo zrobiło Prawo i Sprawiedliwość lata temu, tylko w mniej radykalny sposób. Przejęli kontrolę nad telewizją polską poprzez zmiany legislacyjne, które umożliwiły mianowanie zarządu i nadzoru nad mediami publicznymi przez rząd lub wyznaczone przez niego organy. Kluczowym elementem było wprowadzenie ustawy medialnej, która zmieniła sposób wyboru władz TVP, przenosząc decyzje o obsadzie kluczowych stanowisk bezpośrednio do kompetencji rządowych, co skutkowało wymianą kadry zarządzającej na osoby związane z obecną władzą lub jej sympatyków. A jak jest z tymi obietnicami? Warto by było wskazać, że problem leży tutaj przede wszystkim w tym, że ofiarami tego systemu będą wyborcy, którzy zaufali partii, a która dzisiaj nawet nie ukrywa, że ich zwyczajnie oszukała.
Obiecał to swoim wyborcom. I my będziemy naświetlać wyborcom, z którymi nie zgadzamy się często w kwestiach programowych, że wybrali rząd, który regularnie ich oszukuje. Że miała być polityczna zmiana, a nie ma żadnej zmiany. Że w Sejmie miało być jakieś planowanie legislacji, a nie ma żadnego planowania. Ciągle jesteśmy, jak to w poprzedniej kadencji powiedział Dobromir Sośnierz, doraźnym pogotowiem legislacyjnym dla rządu. Obradowanie z dnia na dzień, obradowanie po nocach, głosowanie późnym wieczorem, brak jakichkolwiek konsultacji, a nawet działanie bez żadnej podstawy ustawowej. To są najgorsze standardy.
Nie ma już nawet szans na to, że moglibyśmy się spodziewać ich zrealizowania w takim terminie, jaki został nam przedstawiony.
Dzisiaj punktujemy brak realizacji 90 ze 100 obietnic rządu po 50 dniach ze 100. Gdyby rząd chciał cokolwiek z tego zrealizować, działa mniej więcej 5 razy za wolno. Oczywiście dobrze wiemy, że spotkamy się za kolejne 50 dni i z tych 100 obietnic ogromna większość w ogóle nie będzie zrealizowana.
Raczej nikt nie będzie zaskoczony. Donald nie musiał rzecz jasna obiecywać, że zrealizuje te obietnice w 100 dni. To nawet brzmi niedorzecznie. Jak wydajny musiałby okazać się nasz rząd, by każdego jednego dnia wprowadzać tak istotne i duże zmiany? Biorąc jeszcze pod uwagę to, że nie stanowią oni nawet partyjnej większości w Sejmie. Ba, nie są nawet blisko tego, by móc się w ten sposób nazwać. Większość mają jako koalicja. Jak mieliby więc przepchnąć niektóre z ustaw, nie mając gwarancji tego, że zostaną w tym poparci przez sojuszników? Nie jest to jedyny przykład niesłowności, a nawet niekompetencji. Ale to chyba nie jest żadną nowością, skoro muszą swoje pomysły czerpać od Konfederacji. Konfederacja ma w swoich szeregach osoby, które na finansach i gospodarce znają się dobrze. Taką osobą może być chociażby Sławomir Mentzen, który zdobył doświadczenie zawodowe pracując w krajowych i międzynarodowych firmach doradczych jako specjalista z zakresu podatków dochodowych oraz wdrażania tax compliance. Ponadto w 2010 roku otworzył swój kantor wymiany walut, a w listopadzie 2013 roku założył wraz z Karolem Kapicą kancelarię świadczącą usługi rachunkowo-księgowe i doradztwo podatkowe. Partia jest też w zasadzie dobrze znana z tego, że jednym z ich najsilniejszych argumentów w międzypartyjnej dyskusji jest ich orientacja w tematyce przedsiębiorczej. Koalicja też doskonale zdaje sobie z tego sprawę.
W kampanii wyborczej Donald Tusk i Trzecia Droga wzorowali się na programie Konfederacji i możemy chyba to śmiało powiedzieć.
Podpatrywali nas.
Dokładnie, kiedy media w trakcie kampanii wyborczej grillowały nas z kwestii światopoglądowych, ciągle zapraszały nas do siebie i pytały o kwestie światopoglądowe, czy wyciągały dokumentowania wypowiedzi naszych przedstawicieli jeszcze sprzed wielu, wielu lat. Trzecia Droga czy Koalicja Obywatelska podbierały bardzo sprytnie nasze postulaty, które w tym momencie budziły bardzo duże zainteresowanie wśród społeczeństwa. Być może za namową jakichś spin doktorów albo za pośrednictwem badań, które wykonali, zobaczyli, że takie kwestie jak dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, jak kwota wolna od podatku, czy możliwość odliczania składki zdrowotnej od podatku, to są te postulaty, których Polacy czy przedsiębiorcy ogólnie domagają się, żeby je wreszcie wprowadzić, żeby ulżyć troszeczkę funkcjonowanie, szczególnie przedsiębiorcom.
Przede wszystkim koalicja przedstawia takie postulaty, które przyciągną wzrok szerokiej publiki. Wygodnym jest więc podkradanie pomysłów Konfederacji, która wśród wielu grup społecznych owiana jest złą sławą, ze względu na tradycjonalistyczne poglądy i nagłośnione medialnie skandale z udziałem pojedynczych polityków. Dokładnie to samo ma dzisiaj miejsce z Prawem i Sprawiedliwością. Media głównego nurtu usilnie starają się przedstawić nam to, jak szkodliwa jest dla obywateli opozycja. Skoro już zaczerpnęli z pomysłów Konfederacji, które w teorii i zdaniem Bosaka mogłyby poprawić sytuację gospodarczą w kraju, to czemu w ogóle podejmujemy ten temat? Nieważne chyba, z czyjej ręki miałyby wejść w życie słuszne postulaty, a to czy wejdą. No i właśnie wygląda na to, że nie weszły i wątpliwym jest to, że szybko zostaną podjęte w takiej formie, jak nam obiecywano.
Po wyborach poszła za ciosem i powiedzieliśmy nowej koalicji rządzącej: sprawdzam. Złożyliśmy dwa konkretne projekty, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców i kwota wolna od podatków w wysokości 60 tysięcy złotych. I co się okazało? Nic. Okazało się, że Koalicja Obywatelska i Trzecia Droga albo zapomniały o tych projektach i swoich postulatach, a jeżeli one zostały skierowane do dalszych prac, to dostaliśmy komunikaty, że no jednak tutaj trzeba bardzo dużych analiz, musimy ocenić wpływ tych projektów na proces gospodarczy, na budżet państwa, na kwestie prawne i tak dalej, i tak dalej. Masa po prostu usprawiedliwień, dlaczego te konkretne dwa projekty nie mogą w ogóle wejść pod dalsze obradowanie, a już tym bardziej nie mogą zostać wprowadzone, a przedsiębiorcy i Polacy czekają na te konkretne zmiany.
Nie stawia to partii rządzącej w najlepszym świetle. Odchodząc nawet od tematu pożyczania i przywłaszczania sobie cudzych pomysłów, zauważmy, że niespełnionych obietnic było znacznie więcej, na dodatek ich własnych.
Kolejne niezrealizowane postulaty, czyli likwidacja tak zwanego podatku Belki od zysków kapitałowych. Nie mamy wprowadzenia Kasowego PIT-u, czyli podatku płatnego po otrzymaniu zapłaty, a nie po wystawieniu faktury. Nie mamy jeszcze rozdzielenia funkcji prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Co prawda minister sprawiedliwości, prokurator generalny zapowiada takie zmiany, no ale od zapowiedzi do realizacji jest jeszcze bardzo dużo czasu i obawiam się, że te 50 dni może po prostu nowej koalicji rządzącej na zrealizowanie tego konkretnego postulatu nie wystarczyć, a też miejmy świadomość, że w momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość łączyło w sobie te dwie funkcje, to właśnie koalicja rządząca, to politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego czy Lewicy bardzo głośno krzyczeli przeciwko tego typu rozwiązaniom.
Koalicja miała dokonać w tym zakresie prawdziwego przełomu. Najpierw pozbawić stanowiska Zbigniewa Ziobrę, postać owianą w szczególności dzisiaj złą sławą, a następnie sprawić, że obie funkcje wykonywane dotychczas przez polityka suwerennej Polski będą rozdzielone. Realia jednak wyglądają inaczej. Dalej oba fotele zajmuje Adam Bodnar, przedstawiony przez koalicję, kolega Donalda Tuska. Ale oczywiście jest on bezpartyjny. To najważniejsze. Ciekawe, że jednym z kluczowych elementów polityki proponowanej przez koalicję i koalicjantów była potrzeba prowadzenia międzypartyjnych rozmów w celu osiągnięcia szerszych konsensusów, dla dobra obywateli rzecz jasna. Natomiast kiedy Mateusz Morawiecki zaprosił liderów pozostałych ugrupowań politycznych, poza Koalicją Obywatelską, na konsultacje dotyczące tworzenia nowego rządu, żaden z zaproszonych polityków nie stawił się u Morawieckiego. Oczywiście Tusk nie został zaproszony, opowiedział się jednak na ten temat mówiąc: nie lubię uczestniczyć w parodii czy fikcji. Szkoda trochę czasu. Wszystko na to wskazuje, że mówią państwo o sprawie niepoważnej. Przykro mi tak mówić, w końcu to premier, ale sprawa jest niepoważna i wszyscy o tym wiemy. Do jakich więc rozmów właściwie dąży rząd? Chyba tylko wewnętrznych.
Przed wyborami oni organizowali w różnych sprawach okrągłe stoły, konsultacje, konferencje, narady. Zapraszali nas do narad, myśmy na te narady chodzili. Uważamy to za rzecz pożyteczną, żeby różne opcje polityczne konsultowały się ze sobą. Po wyborach jak ręką odjął. Nie tylko nie ma projektów ustaw, nie ma żadnych konsultacji, nie ma żadnych spotkań ponadpartyjnych. Miało być polityczne pojednanie, miał być nowy standard, miały być konsultacje, miała być praworządność, miały być rozmowa z opozycją.
Miała być praworządność.
Nic takiego nie nastąpiło. Tu w Sejmie po wyborach, a jesteśmy już kwartał po wyborach, nie został powołany żaden międzypartyjny zespół w żadnej sprawie.
Jesteście zaskoczeni? Dajcie znać w komentarzu, czy spodziewaliście się tego, że koalicja tak szybko zrezygnuje z dotrzymywania swoich obietnic. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka.
Jest wyłącznie działanie metodą faktów dokonanych, metodą siłową. Skąd my to znamy? Zastanówmy się. Może działają dokładnie tak samo, jak wcześniej próbował działać PiS.